Witajcie, kochani. Zapraszamy dziś Ducha Świętego do naszej modlitwy, do spotkania ze Słowem Bożym. Bez Niego nic nie możemy usłyszeć. Duchu Święty, dotykaj naszego serca. Niech Słowo stanie się żywe, niech stanie się ciałem w nas. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dalej mówił do nich: ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, użycz mi trzy chleby, bo mój przyjaciel przyszedł do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci leżą ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać tobie. Mówię wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołoczącemu otworzą. Jeżeli którego z was, ojców, syn prosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Dziś, kochani, mamy ciąg dalszy, yy, taką kontynuację poprzedniej, yy, poprzedniego fragmentu o modlitwie, kiedy Jezus uczy uczniów zwracania się do Boga Ojcze. Wcześniej fragment o Marii i Marcie. Dzisiaj dalej uczy o modlitwie. Może to dla nas znak, że to nie taka prosta sprawa. Że jeśli myślisz, że to jest dla ciebie trudne i nie wiesz do końca, jak to ma wyglądać, bo to jest trudne. To znaczy, może modlitwa jest prosta, ale my jesteśmy często skomplikowani. I zanim dojdziemy do spotkania z Panem, to bywa, że musimy się naprawdę naszarpać ze sobą. Ale Pan jest cierpliwy. Kiedyś myślałam sobie o tym proszeniu, że jest to trudne proszenie dla mnie, że nie wiem, jak długo mam prosić, jak długo mam czekać. Myślałam sobie kiedyś nawet, no tak, skoro Pan Bóg jest dobrym ojcem, to dlaczego mam tyle czasu prosić o coś? Przecież proszę o dobre rzeczy, o to, co jest ważne. Jak długo mam prosić?
Dzisiejsze słowo mówi mi, że mam prosić. Jezus uczy mnie modlitwy i mówi: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a będzie wam otworzone. Potrzeba naszej wytrwałości. Brakuje nam cierpliwości. Dzisiejszy świat uczy nas, że wszystko musimy mieć teraz, na kliknięcie. Ale Pan Bóg nie jest na kliknięcie. Pan Bóg jest na kochanie. I też nas tak nie traktuje. Takie słowo kiedyś usłyszałam, że kiedy czekamy, aż Pan Bóg wypełni naszą prośbę i mija ten czas, to ważniejszy jest ten czas, który mija, aniżeli już później ta wypełniona prośba, że w tym czasie zmienia się nasze serce. Być może tak też jest u ciebie, że kiedy już doszedłeś do osiągnięcia tego celu w modlitwie, okazało się, że to już nie aż tak istotne, że po drodze wydarzyły się rzeczy, które już były cudami, które już, które już zmieniały twoje serce. Pan mówi: proście, a będzie wam dane. Yy, więc nie trzeba prze-, przestawać w tym proszeniu, zatrzymywać się. Trzeba prosić. Yy, przypomina mi się święta Monika, która prosiła za swojego syna. Pewnie i jej serce się zmieniło w tym czasie. Też o niej mówimy teraz, że jest święta. Pan zdziałał cuda dla niej osobiście, dla jej dziecka i dla niej osobiście. Kochani, jeszcze chcę przeczytać jedno zdanie, może um, takie na koniec, um, zdanie, które jest w Ewangelii dzisiejszej. Jeżeli wy, choć zli, źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. No bo zobaczcie, my nie jesteśmy idealni, wiele nam brakuje, mamy swoje słabe momenty, ale jeżeli są ludzie, na których nam zależy, nasi bliscy, ukochani, to naprawdę jesteśmy w stanie zrobić dla nich wiele. Możemy być dobrzy, co dopiero Pan Bóg. On naprawdę chce naszego dobra. W końcu jesteśmy Jego dziełem, Jego stworzeniem. Wszystko, co stworzył, to ukochał. To nie jest możliwe, aby dawał nam coś złego. Zawsze daje to, co najlepsze. Mm. I zdanie z dzisiejszego pierwszego czytania, mm, z Księgi Malachiasza. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach.
To zdanie może dla tych wszystkich, którzy oczekują już długo. A dla was czczących imię Pana wzejdzie słońce Jego sprawiedliwości i uzdrowienie w Jego skrzydłach. Dla was i dla waszych bliskich. Trzymajmy się, kochani, tego słowa. Ono jest żywe. Panie, niech słowo Twoje w naszym życiu staje się ciałem. O to Cię prosimy przez Ducha Świętego. Amen. Dobrego dnia, kochani. Trzymajcie się z Panem.